Siemanko, jestem Siemanko, to jest kolejny odcinek na kanale. Dzisiaj ze mną ekipa Marcin, Lisu oraz yy, Mar Marek.
O, czy jest jump?
Witam.
Dzień dobry.
Dzisiaj, dzisiaj ogólnie Spintires.
Podejście trzecie.
Dokładnie tak.
Na dwie perspektywy. Macie przywitanie Smaniaka, więc już nie będzie, nie będę witał z wami, ale cześć, cześć i cześć, cześć.
Trze- Trzecie,
O kurwa.
No i gramy Spintiresa na mapie Canals, tak dobrze mówię?
trzecie podejście do nagrywania ogólnie. Kanion.
Kanion.
Canyon, dobra. Pff. Pomyliłem mapę z C S a.
Ja. Nie.
<laughs> Słuchajcie, wjeżdżałem w warsztatu, zakurwiłem drzewo, dwieście pięćdziesiąt uszkodzeń.
O Boże.
<laughs>
Nieźle, nieźle.
Ale jak?
Yy, ogólnie to już informuję, że cały
O, deszcz.
yy, słowa ogólnie użyte w tym odcinku mogą być yy, <laughs> mogą być ogólnie odebrane w, w różnym stopniu, ale to tam jeszcze o to. Yy, a ogólnie to co, co, cały film będzie po, pocięty na trzy kawałki, albo i więcej.
Smaniak w ogóle ładny ping ma siedemset jedenaście.
Ty też. Yy,
No ogólnie u ciebie tak pokazuje. Nie, nie wiem, jak tam u innych mi pokazuje.
i, I ogólnie to ogólnie to
Skacze ten ping u niektórych. No i ogólnie jest perspektywa na dwie kamerki. Ja aktualnie ze Smaniakiem jedziemy do warsztatu, ja jadę na dolny warsztat, Smaniak na górny warsztat, a reszta panów jedzie po prostu poodkrywać cały teren.
jadę na górny. I ogólnie to ca cały film to może być jeden wielki fajny moment, także
To gdzieś to w kurwa w tym samym miejscu, w którym byłem, nie?
<laughs> Tak.
Trzecie podejście znowu w tym samym miejscu, nie?
No właśnie, jest trzecie podejście, bo za pierwszym razem graliśmy w trójkę, przyszedł Marek, no mówimy, dobra, to zagramy w czwórkę. Za drugim razem Esmaniakowi wywaliło w ogóle save'a. Teraz mam już dwieście pięćdziesiąt uszkodzeń, bo walnąłem w drzewo, pozdrawiam bardzo serdecznie.
No i tyle w temacie.
Jak ja...
można jak najbardziej.
Cześć Marcin.
Yy, a teraz jest trzecie podejście i zobaczymy, jak wyjdzie trzecie podejście. To co, ty weźmiesz ten punkt, nie, Esmanek?
Jaki?
Ten, co tutaj ostatnio wziąłeś.
Mhm, jo, wezmę, wezmę.
Ja jadę już w prawo. Napieramy bardzo ładnie. Przyczepa mi się prawie obaliła.
Ale co to? To ogólnie będzie tak wiele razy. Drzewo, halo? Stój.
Ej, ja już mam dwieście pięćdziesiąt uszkodzeń.
Pizda. A mi automat nie chce jechać. Bo redukuje mi pod górkę. Jeden plus włączę, trudno. Prawie sport plus włączę, się czuję.
Sport plus.
Erkę byś włączył, jo?
Ja. Tak w Hyundaiu trójkę, na trój, na, z trójki na dwójkę zredukował.
Tyk szóstka, ale ta pięć biegów, to R K.
To, to tak jak ja ostatnio ruszałem na światłach z trójki, ale ruszyłem.
No co? Już taką silną bestią się nie dziwię.
Cześć Lisu.
Lupa nie ruszy.
Co?
To to jest maniak.
No siema.
O.
Tylko że to nie ja.
Eee...
<laughs> A nie, to ja, tutaj jesteś, dobra.
No właśnie, to mówię. Coś mi nie pasuje, toś to ty. O, utonąłem.
O, jak miło.
O.
No jest Marek pierwszy punkt odkrył.
I zaraz mi wyskoczyło od razu, że odsłania teren.
No.
No mi też zawsze wyskakuje od razu, tylko nie tobie, nie, nie od ciebie.
Tym aktualnie <laughs> się nic pokazało. Że odkrywa.
No a ty odkryłeś się.
Pokazało.
Ty odkryłeś.
Ty odkryłeś.
A. A!
Dobrze.
<laughs> Kurwa, szybki, naprawdę.
Słucha dobrze.
No ja.
O, o, lisu!
Co?
Ale bokiem poszedł.
A ty jeszcze lepiej.
No ja mówię o sobie.
To nieźle.
Aha.
Wyrwało mnie na skarpę i...
O kurde, o kurde, o kurde.
Ty, kiedy jedyneczka.
Patrzę się na, patrzyłem się na ciebie i to też poszedłem tak ładnie po górce. A tu jest punkt odkrycia. Ja się po niego wdrapię jak coś. No i teraz tu będziesz jechał w lewo za tą górką, a ja będę jechał prosto.
Czemu ty nie jedziesz normalnie?
No to jest punkt.
A. No ja przez tą górkę muszę sobie przejechać. Tutaj ładnie pod górkę i w ogóle.
Nie, no to tu masz drogę normalnie.
No w lewo tu zaraz. Obok ciebie.
O, no i on też od razu, że odkrył teren i mi się odkrywa. Wcześniej nie wiem, co się odpierdzieliło.
Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Esma jak save'a stawiał.
No.
Tutaj musisz w lewo teraz, Marek.
No tak, teraz z tym hostem to nie możesz się spierdolić, nie?
Ja wiem, pod górkę.
A nie.
Cześć, Marek.
Cześć, cześć. O Jezu, to...
Jeden plus i znika już.
Ja światło, ja pójdę.
Dobra, to już mamy dwa punkty odkryte, tak? Mam dobrze rozumieć? Ja dwa punkty mam odkryte.
No, będzie trzeci.
Później to może być ciekawe, powiem, że nie. Jeżeli chodzi o same doświadczenie z gry.
I teraz mi się pokazało od razu.
No bo on jest hostem.
Mhm.
Co?
Mówię, że jesteś hostem i dlatego.
Piąteczka.
No. No i git. Już nie macie lagów, bo widzę, że macie po sześćdziesiąt pingu.
Dobra, mamy, mamy już trzy punkty, więc jest gitowa.
Już ma sześćdziesiąt.
Ogólnie jest dwanaście punktów, więc już mamy trzy, czyli mamy jedną czwartą, czyli mamy dwadzieścia pięć procent.
Już?
No.
Zaraz ja będę.
Teraz pojadę jeszcze na, na punkt i warsztat.
Na paliwo pojadę od razu. Zatankuję się.
Dobra, ja mam kolejny punkt, panowie.
Już mamy cztery.
Głównym celem tego odcinka jest odkrycie wszystkich tych, tak? Wstępnie.
Wszystko mapę na...
Odkrycie całej mapy i następnie wzięcia dwu, dwóch, dwóch bierze paliwo, jeden bierze naprawę, drugi bierze pa-, y, sorry, dwóch bierze drzewo, jeden bierze paliwo, jeden bierze naprawę, lecimy do, dre-, do drewna, z drewna na cel i koniec mapy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja lecę z długim drewnem,
I koniec odcinka ogólnie.
Ja też.
także od razu mówię.
I w ogóle i, i teraz jest spoko, bo jak odkryjemy całą mapę, jest, ja już mam, już ostatnio poznałem drogę fajną, przez żadne lasy, przez nic, nic takiego, prosta droga do drewna.
No.
Bez żadnego pierdzielenia się, bo jest jedno drewno, po którym jest powrót z drewnem jest tak przekichany, że zakręt jeden jest, no ciężko naprawdę tylko zrobić. Jeden mały ruch i jest, jesteś już w dupie.
Marek, my tam ogólnie byliśmy. Jak to wiesz.
A drugie, na drugie jechaliśmy drzewo, to musimy przejść przez las, bo nie wiedzieliśmy, że jest taka droga. I dopiero do celu, nie?
Dobra.
Jest okrężna droga, to naprawdę można po-, trzeba powiedzieć, że jest okrężna droga.
Nam się jak pod górę.
Bo jest okrężna, ale po prostu prosta droga, bez niczego, nie?
Autostrada.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Jak pod górkę. Wbijamy się.
Ostatnio nam zajęło same pół, półtorej godziny same e, dowiezienie drzewa. Z, w sensie przewiezienie drzewa z drewna do e, celu, bez odkrycia terenów, nie?
No ale za pierwszym razem się też ciężej, nie?
Mhm. Dużo, bo naprawdę nie znaliśmy t- drogi. Przez wolny las trzeba było przejeżdżać pół godziny.
Mhm.
Zresztą dawaj, dawaj.
Później w ogóle pomyliliśmy drogi i byliśmy tak naprawdę z dwieście metrów od celu.
Nie wiedziałem.
Pomyliliśmy drogi i...
Przejebaliście.
No i później jechaliśmy zamiast dwieście metrów to chyba z dwa kilometry.
No.
No bo jestem w tym miejscu, co powiedziałem, że mam półtora kilometra już zrobione.
A ja jestem w tym, co miałem kilometr ponad, a mam przejechane no...
Mhm. Mam przejechany kilometr.
No dziewięćset pięćdziesiąt, nie?
Kurde, już mam czterysta pięćdziesiąt procent, pi-, czterysta pięćdziesiąt uszkodzeń.
Ja czterdzieści.
Ja mam jedno.
No to jest jak tak ma jak ja. Z Esmaniakiem się wymieniłem, bo Esmaniak miał ostatnio dużo, a ja miałem jeden, a teraz Esmaniak ma jeden, a ja mam dużo. Jeszcze muszę pamiętać, że mam jed-, mam sto, sto uszkodzeń do naprawy, ale to sobie wezmę, jak będę miał na przykład sześćset wtedy.
No ale cały czas mogę się naprawiać, nie byłem warsztat na sobie.
Mhm.
Aż pierdoliłem.
No jednak musiałem wziąć warsztatowe punkty, bo...
Ja wiem, na warsztat jedziesz, nie?
Mhm.
A ja próbuję wyjechać.
Ja tak samo.
A wiecie, gdzie stoję?
Gdzie?
W lesie. <laughs> Za drewnem.
O.
Dobra, jestem tutaj. Jestem bardzo blisko już tego. Mm, tak naprawdę celu mojego. Było jedno, jedno odkrywanie.
Ja też.
Dobra, mam kolejnego lejka.
No ja wodę omijam. Od dziesięciu.
Ty, panowie, ja już pra-, tak naprawdę odkryłem trzy lejki i jestem w warsztacie zaraz, więc ładnie. Moja teraska naprawdę fajna jest.
Nie powiem, moja też.
To myślę, jak wyjechać.
Nie powiem, moja nie.
Ja zaraz biorę... O fuck, ale żebym przydzwonił, mam tylko...
Nie, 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 jest, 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 jedź.
Mam tylko trzydzieści dwa uszkodzenia do wzięcia, nie? trzydzieści dwa uszkodzenia, jestem, jestem trupem.
I na warsztat. Trzeba składować.
Jestem gdzieś sto metrów od warsztatu, a mam tylko trzydzieści dwa uszkodzenia, więc jak coś przywalę, to jestem... To się zabije chyba, nie?
Ła, sto dwadzieścia cztery, bo z górki zjechałem. O nie! Dobra, wiesz, przy którym ja punkcie jestem?
Wiem.
No. Wiesz, jak się skończy, nie? To jest droga w jedną stronę.
Mhm. Ja jestem przy tej zwalonej kamery, kamerze.
Jestem aktualnie na górze. Ja się wdrapuję.
Wiem, ja się naprawię.
Mike, ile masz y, metrów przejechanych już?
tysiąc sto.
A ile masz do celu?
Ej, pierdoli mi grę chyba.
Z sto?
Mm.
Ej, sfrizowało mi grę.
Ja mam dwieście i ze stu metrów też do celu. Nie żartuj, Marcin.
Nie, dobra, poprawiło się.
Masz szczęście.
O kurwa.
Panowie,
Hmm.
ja jestem na warsztacie, jestem na warsztacie.
Jest! Odkryłem. Więcej nie odkryję. No, jak odkryć samochód sobie wezmę. A nie, nie mogę, przecież tam muszę pojechać i wziąć.
Znaczy ogólnie mi się u ciebie nie odkryło, ale dobra.
No ja wiem.
Mm, to co ja muszę zrobić? To muszę wziąć już drewno i jechać do was.
Nie, poczekaj.
O, które to?
Aha, mogę się przecież zresetować, zapomniałem.
Nawet, nawet możesz teraz się zreseto- zresetować na mój warsztat, jeżeli się da.
No wiem, widzę.
Ja idę się zresetować do ciebie, Lissu. Gdzie ty jesteś?
No, zresetujcie się na mój warsztat, to nawet już od razu, od razu sobie odkryjecie samochodzik.
Właśnie chcę to zrobić.
Ktoś mnie naprawi?
A, okręgu chyba.
Mm, warsztat się naprawi.
Mm.
Dobra, jesteśmy tutaj. Będziemy na ten ukrywanie, na te ukrywanie, na te ukrywanie. Ej, panowie.
Ty, a ja...
No.
Nie będzie łatwiej jechać po odkrywanie tym malutkim?
Jak nie tak się zakopiesz?
No.
Ale jak coś walniesz, to jesteś w dupie, a, te, a teraz ty masz naprawę.
No, no też prawda. Już też mniejszy, nie aż tak łatwo się zakopiesz, nie? Niby.
Ej, powiem, panowie, pan naprawdę powiem, że ładnie nam idzie, bo zostało nam tylko raz, dwa, pięć łóżko, pięć na, u, u, ukrywań.
Ale sam się idzie jechać.
I zaraz jest jak będzie na warsztacie, więc easy.
Ja też tak.
W ogóle mi się mapa zepsuła.
Ja też tak patrzę, ale chyba, Marcin, polecimy tą drogą na drewno. Próbujemy przez tą wodę ogólnie. Tyle. A później w lewo. Ej, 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 ej. Jadę, jadę. Chwila. Daj mi żyć.
<laughs> Daj mi żyć.
No kurwa, Marcin.
To jedź!
No to nie uderzaj we mnie.
Choinki. <clears throat> Wyrwij.
Teraz wąchaj smród spalin.
Czym się T D robiło?
Co?
T D, czym się robiło?
Na G albo F.
A G.
G.
No, myślałem, że już pod A C cztery.
Nie, spokojnie. No siema, panowie.
Ej, kamera mi się zepsuła. O chuj.
Mi też z góry, nie?
Tak się tam, bo ta, tam jest tak.
Z góry, nie?
O.
Hmm?
Teraz z dołu jest Marcin.
Jakie tu są w ogóle przeorane w ogóle.
Hm.
Marcin, tu będziemy jechać tą drogą, w tym momencie tu gdzie jesteśmy, będziemy jechać bez drewna.
Dobra.
Tu będziemy jechać po drewno.
Bez? Bez to tam widzisz, nie?
Bo naprawdę spoko jest droga. Jest naprawdę długa, to akurat trzeba przyznać. Ale no, bez przesady. Wszędzie dojedziesz, nie?
No.
Jeżeli jedziesz ostrożnie, to nawet bez żadnego uszkodzenia możesz dojechać. A nie pomiędzy jakimś drzewem a drzewem, a jakiś wąwóz.
Wiesz co, Marek? Wąchaj smród moich spalin.
Ty, tu już jest jakieś ukrywanie pierwsze. O, tutaj. O kurde, jakie kamienie.
Nie wiem, ja nawet nie patrzę gdzie. Jadę drogą.
Marcin, Marcin tam poleciał.
O, o, widzisz, tak się śmiałeś ze mnie, tak się śmiałeś. To i tak muszę wejść w mapę i zobaczyć, gdzie jechać, tak.
Ja właśnie odkryłem teren, więc zobaczycie tam. Idziemy tak raczej w trój... jedziemy razem, więc wiesz.
Widzę właśnie. Ty, bo z jedynki plus ruszyłem, X D.
To były górki pewnie.
Nie.
Nie, właśnie.
W błocie. Ale z miejsca, bo na mapę patrzyłem i mnie zatrzymało. Kurwa, biegłem.
Uważajcie, tu jest taki mostek i to jest taki mostek. Nie, nie most, tylko mostek, więc...
Na samej piździe przejadę.
Jak się zmieści?
Mam, mamy, mamy ogólnie jeszcze jedną kamazę teraz.
Jak się zmieścisz?
Aktualnie. <clears throat> Tam...
Ja się nie zmieszczę. Kurwa. Nie po takich rzeczach się jeździło.
Jak odkryjesz tamten warsztat, Smonek, to będzie trzeba się później tepnąć. I odkryć tamten, i odkryć tamten samochód właśnie.
Gdzie? Ty kamaz odkryty.
A odkryłeś już warsztat?
Eee, jadę.
Albo są cztery punkty warsztatu.
Eee, daj mi może tako. Um, narzędzie furgonowe mi daj. Na razie starczy mi.
Ja też mam narzędzie furgonowe. Tylko Marek ma cysternę.
Ja też.
Paliwko.
Benza pustą pewnie jeszcze.
A jak?
Mogłeś w ogóle nic nie brać. Wziąłem lżej chociaż.
Jedziemy dobrze, panowie, w ogóle?
Tak, może na tą trasę nawet.
Tu gdzieś jest ukrywanie, o nie daleko.
Ja, zaraz tu będzie.
A tutaj jest to, kurwa.
<clears throat> Dobra. Tylko ukrywanie kolejne?
A my też mamy. Kolejny most, serio.
Ja lubię mosty. Można się fajnie wyjebać. Ale taki duży to jebać. Najlepsze takie, to są idealnie na koła, tylko i wyłącznie.
No jeszcze na, i na środku nie ma nic, nie?
No. I nie, że masz zapas tak jak na tamtym dużym betonowym. Tylko masz idealnie na koła. No skręcaj ty kurwo, dziękuję. Teraz też. Dziękuję, sto trzydzieści sześć uszkodzeń, ale jedzie.
Myślałem, że wydupisz już w tym drzewo.
Trzy, tak pod, tak, trzy takie pod rząd ominąłem. Jestem zawodowcem.
I tak zapierdzielasz szybko.
Jedynka plus.
Aha.
Nie, to automat.
Marek nas bokiem pierdoli. Jebany.
Ja.
Ja w ogóle nie mam pojęcia, gdzie jadę, nie?
Ale ja wiem. Jedź. No, tu się kończy nasze odkrywanie, zaraz będzie następne.
To może też jedynka plus rzucę.
Kurwo.
No Lisu schamował.
No sorry, no co, ja nie mam takiej prędkości jak wy. O kurde, ja baską już ryję. Dobra, ja już stoję jak coś.
Wciągaj drewnem.
Drewnem. Jezu, ja na jedną stronę leżę, ten na drugą. <laughs>
A ja prosto.
Jak się położył.
Ja tam widzę właśnie... Ja tam widzę właśnie źle. Się bawicie.
Musimy jechać w lewo. O nie, wsteczny to jest.
Hm.
O kurde. A my tu jechaliśmy.
Pizdy z wyciągarkami. O, ja też nie dam rady. A nie, dam radę. Pizdy z wyciągarkami. Ha! Nie potrzebuję takich rzeczy.
Dobra, Marek, cofaj.
Ja nie robię ci.
A po co to komu?
Ja tu tylko po to wjechałem, żeby odkryć. <laughs> Kolejny wjechał tutaj, Boże.
Marcin,
No bo jak jedziemy w trójkę, to jedziemy w trójkę.
Jeszcze zostało nam jedno odkrywanie. I przy tym odkrywaniu jest samochodzik, jak się nie mylę. I wtedy musimy się tepnąć na Esmeneka warsztat. Tam gdzie był Esmenek i odkrył.
Ogólnie co ja powiem, miałem raz, dwa, trzy nieodkryte, tak, także ciekawie.
Ja mam wszystko odkryte. Znaczy jeden nieodkryty.
Ja tam aktualnie jadę. Bo tam jest...
Ja, wszystkie warsztaty są odkryte, czy nie?
Tak.
Czemu do tego jednego teleportować się nie mogę?
bo nie potrafisz. A gdzie teraz Lisu?
No jak to? Do góry.
Tam, w lewo?
Mhm.
Nie wiem, tak powiedziałem.
Znaczy ogólnie aktualnie to jadę po amfibię.
Czy stało, stało z kabitą. A wy się pchacie.
No Marek się pierdoli, kurwa.
Wąchaj spalinki.
<laughs> Jak się przytuli? Nie bym... Najchętniej bym zwolnił, ale nie chce mi się podnieść palca. Zwój, tak jakoś jadę. No dobra, wyprzedził mnie już. Ale poszli, Boże, jak idą!
<laughs> Ja się boję... Wow! Kierowniku.
Boże, topię się, <laughs> topię się!
Czemu tak?
Martin tam leży, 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 patrz! Kurde, ach!
Jak ty to, Marcin, tak robisz? Gdzie ty pojechałeś, Marek?
Szybko. Nie,
Hmm.
Sorry.
Na lewo czy prosto?
Prosto.
Prosto, nie? Marek odlać się musiał.
Ale jak poszedł przez tą górę tam... Czwórkę chyba zacapował.
Ja ale widziałeś, co mi się odpierdoliło?
Ja widziałem, jak tam po...
Ale to który raz już? Dzisiaj jest dziesiąty.
Ten tam się w ogóle prawie położył, później, nie wiem, jakiś bieg włączył, że poszedł po wszystkim jak po maśle, nie?
To jest bycie hostem. Wąchaj spalinki, Marek. Tu w lewo czy prosto?
Prosto.
No, amfibia zaraz będzie odkryta.
Płotku. Co wy kurwa chcecie?
Buddy disconnected from your channel.
Tylko
Gdzie jest samochód?
Wysoko sobie poszedł.
pewnie poszedł? Tylko poszedł.
O siema, samochodzik, brum brum.
Jak tam spalinki, Marku?
Amfibia.
Nie wiem, nie czuję.
Jadę po amfibię aktualnie.
Gdzie jest ten punkt?
A. Ty, mogę ten samochodzik wziąć?
Możesz.
Ty, no, zatankowany jest.
Uhu, Maxik uszkodzeń.
Bierz amfibię.
Weź albo amfibię, albo Marcina, żeby Marcin, żeby cię on naprawił.
Cześć.
No siema.
Amfibia tam jest. Tutaj jeden.
O, ale drzewo mi uratowało teraz życie, panowie. W ogóle Smanek jest zarąbisty, nie? Jechał koło punktu i zamiast go odkryć, to zostawił.
Ale ja go odkryłem. U mnie.
A u mnie nie jest odkryty.
Amfibia.
Jaki długi most tu jest w ogóle.
No.
O kurwa, tu w prawo. O chuj, ej, amfibia nie skręca. Co tam za gówno jest?
Tylko uwaga, bo generalnie yy, ona i nie skręca i się nią łatwo położyć.
Jo, chuj nie ma co położyć, grać nie potrafisz.
Ale ja tam jest głupoty.
Gram na kierownicy, mam plus czterdzieści do skręt... do sterowności.
Ej, panowie, jak się tepnąć na warsztat w ogóle?
Nie skręca.
Jak się tepa, jak się tepacie, tepaliście na warsztat?
Patrzysz,
Klikasz.
Na które?
klikasz na warsztat i dwa razy przycisk lewy.
Nie, i odchodzi pojazd do tego warsztatu. I tak, wciskasz.
To czemu się nie mogę tepnąć?
Czekaj.
Do tego jednego się kurwa nie da. Gdzie jest ta czterdzieści trzy coś tam.
Ja jestem. A nie. To się ogólnie da.
Czym się zapalało światło?
A, oha!
Tak.
Odwrotność w farmingu.
Jo.
Co? Jezu, jak się ciemno zrobiło.
Naprawili już to. Cały czas tak samo ciemno, a niż zapalę światło, to się ciemniej robi.
No, już to naprawili, też coś zauważyłem.
Bo czasami po co chodzi bez światła jeździć.
Mhm.
No.
Tak się ładowało na przykład czy coś, to po chuj komu światło, nie? Jak tam spalinki, Marku?
dziewięć litrów na minutę.
Ile?
siedemnaście litrów na minutę.
dziewięć?
No.
Ja dziewięć, dziesięć, pod górkę dziesięć. Tak to dziewięć.
No to to wiadomo.
Ja dziewiętnaście, siedemnaście.
Nie widać, to tu jest ekonomiczną maszyną.
Dobra, już wyłączyłem blokadę i A W D i już mam dwanaście.
A ja nie mogę. Jest cały czas włączone.
Raz włączę jeszcze jedynkę plus, to już w ogóle będę miał sześć, pięć, cztery.
Ja, ja na piątce pod górkę, jadę jedenaście litrów spalania max.
Tu jest paliwo. O, jest samochodzik.
No cześć.
Cześć.
<coughs>
Ja mu w gaz, a on mi z gaz. I chuj.
Dobra, jestem panowie już gotowy, żeby brać ładunki.